Witam Was serdecznie. Pokażę Wam dzisiaj, ponieważ miałam bardzo dużo pytań o chleb, który robię już od bodajże pół roku czy więcej. Chleb z niepalonej kaszy gryczanej. Ta kasza fermentuje i potem z takiej sfermentowanej kaszy piekę chleb bez żadnych dodatków oprócz soli i, i nasion, które, które akurat mam pod ręką. Także tak, odmierzam czterysta gramów kaszy i to zalewam wodą. Ja akurat mam wodę filtrowaną, także może w innym przypadku trzeba by ją przygotować i ostudzić i taką, taką wodą za, zalać to. To odstawiam w kuchni gdzieś na bok i po dwudziestu czterech godzinach będę to mieliła, także wrócę z tym jutro. W międzyczasie co jakiś czas trzeba to przemieszać, bo ta kasza napęcznieje i jeśli za-, nalejemy za mało wody, to po prostu ta kasza będzie wystawała ponad powierzchnię. Ona za chwilę się cała zanurzy i tyle. Ok, minął jeden dzień. To już jest takie bardzo napęczniałe i, i ta woda jest taka żelowata. Ja to odcedzam, ale tutaj z tym odcedzaniem to jest taka troszkę, taki troszkę trik, bo to się nie odcedza do samego końca. Ja to zawsze robię tak, że ten pierwszy, jakby ta pierwsza ilość spada, a ta reszta wody musi zostać. I to już też zostawiam. Także to jest takie odcedzanie te, te, tego nadmiaru wody. Cała reszta zostaje i to będzie razem z, z kaszą zmielone właśnie na, na ciasto, które będzie do chleba. Ja to zaraz zmielę. Zaraz się włączę na nowo. Tak to wygląda. To jest kasza gryczana z niewielką ilością wody, tyle ile zostało. Do tego dodaję łyżeczkę soli. Może być mniej, jak ktoś bardzo dba o to. I to zamykam i mielę. Chleb już jest zmielony. Dodaję teraz ziarna jakieś. Te, a ja akurat mam ziarna dyni, także dodaję tak ile, no powiedzmy ze dwie łyżeczki. Czasami dodaję siemię lniane, czasami słonecznik, czasami mieszam, także zależy co jest akurat w domu. Teraz delikatnie po prostu to wymieszam.
Mam tu już przygotowaną foremkę włożoną papierem i to, uwaga, to jest ważne. Ja się na tym nacięłam i parę osób z mojego otoczenia też się na to nacięło. Musi być papier, bo do, do wszelkiego innego, wszystkich tworzyw to przywiera w czasie pieczenia tak, że nie można odkleić. Także musi być papier. No i po prostu teraz wlewam to. To ma taką konsystencję gęstej śmietany. Na wierzchu posypuję jeszcze odrobiną siemienia lnianego. Chociaż to może być cokolwiek, ale tak mam wrażenie, że to siemię jest takie lekkie i dzięki temu ten chleb lepiej wyrośnie. Teraz jeszcze jedna rzecz, to nie idzie od razu do pieczenia, bo to musi odstać kolejnych osiem do dwunastu godzin, aż odrobinę podrośnie. A wieczorem będę piekła.